Siemanko, to ja Szkielet. I mam wam historyjkę do opowiedzenia. Więc zasiądźcie wygodniej i słuchajcie. Otóż, zaczęło się pod koniec jednej bitwy z użytkownikiem Tarler 43HS, wygrana była nasza. Kiedy szliśmy świętować zwycięstwo, ja i Kostek zobaczyliśmy Stawa idącego w stronę lasu. Poszliśmy za nim, wyglądamy zza krzaków i co widzimy, nie ma go, a potem widzimy. Ogłoszenie, zostaliśmy znerfieni, więc teraz karta przywołuje tylko mnie i Kostka, nie. Rozumiałem tej zmiany, i tak nie byliśmy zbyt mocną kartą, jaki jest morał tej historii. Bufujcie mnie, abym mógł zbić ZapMayora.
Sorry, ale na mnie, to ci nie pomoże żaden buff.